Przede mną kolejna postać Ever After High to Blondie Lockes, córka Złotowłosej. Na pewno pamiętacie bajkę o Złotowłosej i trzech misiach. Mama tej lalki. Nie ukrywam, że weszła bez pozwolenia do domu trzech niedźwiedzi. Nie tylko spała w ich łóżkach, siedziała na ich krzesłach, to jeszcze jadła ich zupę. Taki. No i Blondie też ma takie zdolności, potrafi na przykład otwierać drzwi dowolne i czasami pożyczać sobie jakieś różne rzeczy. Ale tu widzimy ją w kreacji przed dniem koronacji. Jest bardzo, bardzo elegancka. Do balu maskowego przygotowana, trzyma w ręku maskę. Pokażę Wam, jak wygląda z bliska. Nasza Blondie Lockes ma magiczną maskę z elementami złotymi i niebieskimi, a pod nią złote loki z naprawdę takimi złotymi nitkami, krótko obcięta grzywka, a włosy są zawinięte w dwie takie kule wielkie. W uszach dwa długie kolczyki w kolorze mocno niebieskim. Mamy tutaj troszkę srebrnego brokatu, gwiazdki, różne takie elementy kolorowe, różową szminkę na ustach. Naszyjnik, no niesamowity, złoty, tutaj jakby z takimi pagonami na ramionach. A sukienka, słuchajcie, ma normalnie z futra taką ramionczkę, taką wstawkę. Na przedramieniu taki bransoletka wysoko podciągnięta z jednej i z drugiej strony. Tutaj mamy torebkę z kokardkami i złotymi dodatkami. Na dłoni bransoletka z kwiatami i złotymi elementami i niebieskie rękawiczki do przedramion. A teraz suknia. Gorset niebieski z taką złoto-czarną wkładką. Pierwsza warstwa sukni to taki błękitny atłas, a na nim złote, żółte i granatowe aplikacje z czarną kokardką. Pod spodem na żółtym tiulu, na którym są wydrukowane złote aplikacje, on jest przezroczysty, a pod spodem żółty materiał, taki atłasowaty. Suknia jest rozkloszowana, wielka, szeroka, bardzo balowa.
Z tyłu rozchodzi się na dwie części, więc wygodnie będzie można robić wszelkie taneczne ewolucje. A jak tam buty? No, buty w kolorze sukni, niebieskie szpile bez palców, łapane wysoko nad kostką, ze złotymi kokardkami z przodu. No i w komplecie oczywiście szczotka w kształcie klucza.